Wykopaliska archeologiczne w Gdańsku i tutaj niesamowita zabytkowa droga brukowa. To jest właśnie bruk. I w trakcie czyszczenia, słuchajcie, z tego bruku wydrapałem niesamowite znalezisko. Słuchajcie, Gdańsk, czyli Danzig, był głównie zamieszkany przez Niemców. Polacy byli w mniejszości, ale znalazłem właśnie plombę polską z napisem kontrola skarbowa. Kontrola skarbowa z polskim orzełkiem, piękna plomba. Słuchajcie, niesamowita sprawa. Czyli polski akcent właśnie w tym wolnym mieście Gdańsku. Cyferka 623 czy 623. O! Ojojoj. No i tyle właśnie. I piękny orzełek. Ona jest zrobiona z ołowiu. A dzisiaj jest piątek, Wielki Post. Kontrola skarbowa, czyli gdzie skarb twój, tam serce twoje. Tak generalnie by trzeba to wytłumaczyć. Kontrola skarbowa, czyli kontrola skarbów. Musimy skontrolować nasze myśli, nasze uczucia, nasze skarby, bo tam, gdzie są nasze skarby, tam jest nasze serce.